Otóż, jak Państwo pamiętają, na początku naszego dzisiejszego spotkania, wtedy, gdy pokazywałem Państwu przemiany alkoholu etylowego na różnych katalizatorach, wspomniałem także, że niektóre z tych przemian są katalizowane miedzią, przy czym inaczej przebiegały reakcje na miedzi o, powiedzmy, niezbyt rozwiniętej powierzchni, inaczej na miedzi rozdrobnionej. No ale przecież, kochani, ta miedź w żadnym wypadku nie mogła brać udziału widocznego w reakcji z alkoholem etylowym. No czegoś podobnego nikt z was tu nie wymyśli, że powstał jakiś związek przejściowy alkoholu z miedzią, czy coś takiego. Ja bym tego też nie wymyślił. W takim razie w czym rzecz? Ano właśnie. Tutaj, moi mili, zapisałem wam kolejny punkt dotyczący katalizy, powiedzmy, wielofazowej, heterogennej, ale wspomniałem, że chodzi mi o reakcje przebiegające na powierzchni metali. Bo te metale tak naprawdę wcale nie reagują, przynajmniej nie reagują w sposób widoczny z substancjami biorącymi udział w reakcji chemicznej. A więc miedź nie reagowała z alkoholem, platyna nie reagowała z dwutlenkiem siarki czy tlenem w syntezie SO3. Ja tutaj znowu podaję Państwu przykład reakcji niesłychanie ważnej przemysłowo. Chodzi mi o syntezę amoniaku z pierwiastków, bo amoniak, jego przetwórstwo, to znowu ogromny dział przemysłu chemicznego. To nawozy sztuczne, to farmaceutyki, to tworzywa syntetyczne. Wiele jeszcze innych działów mógłbym tu wymieniać. Stąd synteza amoniaku jest problemem niesłychanej wagi dla chemika. Synteza amoniaku, reakcja, o której ja wam tutaj opowiadałem, mówiąc o parametrach termodynamicznych reakcji. Przecież pamiętacie, że z tą przemianą związana jest ujemna wielkość potencjału termodynamicznego Gibbsa, a więc reakcja powinna przebiegać samorzutnie. Powinna, ale nie przebiega, bo maleje przecież entropia. A wtedy druga zasada termodynamiki powiada nie, taki proces nie będzie przebiegał z szybkością mierzalną w przyrodzie.
Tak, ta reakcja przebiega w dosyć wyrafinowanych warunkach, przebiega z udziałem katalizatorów, a tutaj wybrałem Państwu jeden z rodzajów katalizatorów, stosowanych zresztą w przemyśle, mianowicie żelazo z domieszką drobnych ilości manganu. Spójrzcie proszę na ten wykres. Na tym wykresie, na osi pionowej, ja odłożyłem wydajność powstającego amoniaku w funkcji ciśnienia wodoru w mieszaninie. Innymi słowy, przeprowadzam tę reakcję, badając jej przebieg pod różnymi ciśnieniami, mierzę wydajność procesu. Zwróćcie Państwo uwagę na tę krzywą czerwoną, charakteryzującą przebieg owej zależności. Oto dla stosunkowo niewielkich ciśnień, nieważne co znaczy to słowo niewielki w tej chwili, wydajność reakcji rośnie, potem, poczynając od pewnego ciśnienia, ustala się na pewnym stałym poziomie. Dalszy wzrost ciśnienia, choćbyście Państwo stosowali niezwykle wysokie ciśnienia, na wydajność już nie wpłynie. Moi Państwo, przebieg tej zależności jest niesłychanie charakterystyczny dla katalizy na powierzchni metali. Amoniak jest tylko pretekstem, jest tylko przykładem dla dowolnej reakcji biegnącej w fazie gazowej z udziałem gazów na katalizatorze metalicznym mogę obserwować tego typu przebiegi. Moi mili, to słowo, którego za chwilę tutaj użyję, może dla was być jeszcze niejasne. Jeszcze teraz. Ono się wyjaśni wtedy, gdy będziemy mówili o tym, jakie oddziaływania zachodzą między atomami, między cząsteczkami substancji chemicznych. Tego typu zależności są charakterystyczne dla zjawisk adsorpcji. Adsorpcja to po prostu zatrzymywanie, powiedzmy sobie, substancji gazowych w moim przypadku na powierzchni ciała stałego. Między ową powierzchnią a substancją, jak powiadamy, zaadsorbowaną, muszą zatem istnieć pewne oddziaływania, pewne siły. Te siły, które potocznie nazywamy siłami van der Waalsa, są stosunkowo niewielkie, są stosunkowo nieznaczne.
Proszę Państwa, wzrost ciśnienia, przynajmniej w tym obszarze, gdzie wydajność rośnie, związany jest z tym, że gdy rośnie, powiedzmy sobie, owa wydajność, rośnie ciśnienie, rośnie liczba cząsteczek zaadsorbowanych na powierzchni katalizatora. Zaadsorbowanych, a więc pokrywających tę powierzchnię. Wreszcie dochodzimy do takiego stanu, że powierzchnia już jest całkowicie pokryta, nie ma na niej wolnych miejsc, mówiąc trywialnie. A więc dalszy wzrost ciśnienia już nie może spowodować, że więcej cząsteczek, powiedzmy gazów reagujących na tej powierzchni może osiąść, na tej powierzchni może być zaadsorbowana. Jak wspomniałem, adsorpcji towarzyszą stosunkowo słabe oddziaływania, stosunkowo słabe siły van der Waalsa. Stąd efekt cieplny procesu, czy mówiąc bardziej ogólnie efekt energetyczny procesu związany z adsorpcją, jest niewielki. To są powiedzmy ciepła, to są entalpie rzędu, czy ja wiem, kilkunastu, rzadko więcej kilodżuli na mol. Na mol zaadsorbowanej substancji. Tymczasem znane są wypadki, gdzie właśnie efekty cieplne związane ze zjawiskami oddziaływania substancji i powierzchni są znacznie większe, osiągają nawet 100 i więcej kilodżuli na mol. W takim wypadku mówimy, że na powierzchni zachodzi chemisorbcja, albo inaczej, że owemu osiadaniu, adsorbowaniu się cząsteczek na powierzchni metalu towarzyszą pewne zjawiska chemiczne. W wypadku, o których wam mówię, te zjawiska chemisorpcji polegają na polaryzacji cząsteczek wodoru. Polaryzacji to znaczy, że ładunek elektryczny w tych cząsteczkach przestaje być rozłożony równomiernie. Jeden z krańców tej cząsteczki staje się elektrycznie dodatni, drugi ujemny. W szczególnych przypadkach może zajść dysocjacja obojętnej cząsteczki wodoru na kation i anion wodorkowy. Może zajść dysocjacja cząsteczki na atomy wodoru. A czy na Boga ja muszę przekonywać Państwa, że atomy wodoru są znacznie bardziej reaktywne aniżeli cząsteczki H2?
Znacznie bardziej reaktywne są także te cząsteczki spolaryzowane z rozdzielonym ładunkiem elektrycznym. Tak, to właśnie zjawiska chemisorpcji wodoru na tym katalizatorze, na żelazie domieszkowanym manganem, prowadzą właśnie do powstania tego typu indywiduów na powierzchni katalizatora. Indywiduów nieporównanie bardziej reaktywnych z cząsteczkami H2. Skąd o tym wiemy, zapytacie? Wiemy, wiemy, bo my potrafimy powierzchnię badać różnymi metodami spektroskopowymi dla przykładu. I stąd wiemy, co się na niej dzieje. Co więcej, aniony wodorkowe TH- wiążą się z powierzchnią metalu na wodorki żelaza, manganu, FeH2, MnH2, wodorki mieszane. To właśnie zjawiska chemisorpcji. Głównie na tym katalizatorze, o którym powiedziałem, że wybrałem go tendencyjnie, powodują tak znaczne przyspieszenie reakcji syntezy amoniaku z azotu, wodoru. Przyspieszenie reakcji, która w temperaturze pokojowej w warunkach bez katalizatora nie zajdzie w sposób mierzalny za dziesiątki, setki lat nawet. To wszystko, o czym powiedziałem dotąd, mógłbym wszelakoż podsumować bardzo krótko. Oto, niezależnie od tego, jaki jest mechanizm działania katalizatora, niezależnie od tego, jaki to jest katalizator, czy to jest ten metal, na którym zachodzi adsorpcja i chemisorpcja, czy wiem, że katalizator bierze w sposób oczywisty udział w reakcjach chemicznych przebiegających w kilku etapach, czy wreszcie katalizator, który jest enzymem. Powtarzam, niezależnie od tego, jaki jest katalizator, o każdym z nich mogę powiedzieć, że on przyspiesza dany proces dlatego, że obniża energię aktywacji, czy jak Państwo wolą, entalpię aktywacji tego procesu. O ile Państwo popatrzą na ten wykres, który jest konsekwencją teorii Eyringa, Polanyiego, Hinshelwooda, o ile powiedzmy sobie ta czerwonawa tutaj krzywa odpowiadałaby reakcji przebiegającej bez udziału katalizatora, to ta krzywa odpowiada reakcji katalizowanej. Katalizator reaguje w jakikolwiek sposób by Państwo chcieli, reaguje z substancją. Stąd tutaj pojawia się to maksimum, gdzie katalizator oddziałuje z substancją reagującą.
Obniżając, jak widać, energię czy entalpię aktywacji. Na tym schemacie zaznaczyłem jeszcze jedną krzywą, o tę, której maksimum wypadło najwyżej. Pewnego rodzaju antytezą działania katalizatora jest to, co nazywamy inhibitowaniem reakcji chemicznych. A inhibitory to takie substancje, które z kolei przebieg reakcji chemicznych spowalniają. Czy widzicie dlaczego? Czy widzicie z tego wykresu, dlaczego inhibitor doprowadza do spowolnienia przebiegu reakcji? No przecież to oczywiste. Inhibitor zwiększa energię aktywacji. A popatrzcie na równanie Arrheniusa, na równanie Eyringa-Polanyiego. Przecież energia aktywacji jest związana bezpośrednio ze stałą szybkości, a więc szybkością procesu. I jeszcze jedna, jakże ciekawa grupa reakcji katalitycznych. Mówiąc te słowa, myślę o zjawiskach autokatalizy. To znaczy tylko tyle, że powstający produkt reakcji, produkt jest katalizatorem tej przemiany. A więc produkt danej reakcji chemicznej przyspiesza jej przebieg. Oto przykład. Dwutlenek siarki z siarkowodorem, wywiązuje się siarka, powstaje woda. Reakcja bardzo efektowna. Tylko że o ile Państwo zmieszają suchy dwutlenek węgla z suchym siarkowodorem, oba gazy, to będziecie długo czekali, aby ta reakcja zaczęła przebiegać. Przebieg będzie widać, bo powstaje siarka w fazie stałej. Kochani, katalizatorem tej reakcji jest woda. I o ile ja do naczynia z suchymi gazami wprowadzę ślady wody, ta reakcja przebiegnie bardzo gwałtownie. Oto inny przykład, który zaraz Państwo zobaczą, może nawet powąchają. Metaliczny cynk, stały chlorek amonu, tlen, ten ostatni z powietrza. Popatrzcie, powstaje chlorek cynku, powstaje amoniak, stąd powiedziałem, że być może poczujecie nawet przebieg reakcji.
I pani już namieszała, czy jeszcze nie? Dobrze. No jak Państwo widzą, niczego nie czuć, niczego nie widać, żeby reakcja przebiegała. Katalizatorem tej reakcji jest znowu woda. Woda, która powstaje jako produkt. Stąd reakcja jest autokatalizowana wodą. Proszę teraz, żeby pani wlała kroplę czy coś takiego, niewielką ilość wody do tego wszystkiego. Pokażę Państwu jednocześnie przebieg reakcji znanej jako proces Biełousowa-Żabotyńskiego. To jest proces przebiegający w dwudziestu kilku etapach. I teraz widzą Państwo to, o czym Wam wspominałem 2, 3, może 4 spotkania wstecz, gdy mówiłem, że niektóre reakcje przebiegają oscylacyjnie, gdzie stężenie zmienia się periodycznie w czasie. Macie Państwo przykłady. Reakcja Breya jest reakcją oscylacyjną, reakcja Biełousowa-Żabotyńskiego jest reakcją oscylacyjną. Z tym, że w tej pierwszej z pewnych względów te oscylacje niedługo znikną, a w tej drugiej oscylacje barwy będą sobie Państwo mogli obserwować jeszcze jutro, o ile wytrzymacie w tej auli z nami. Proszę Państwa, a to są znowu reakcje, dzięki którym my funkcjonujemy. Także współczesny chemik, gdy dzisiaj patrzy na organizm żywy, to patrzy na niego z punktu widzenia termodynamiki takich właśnie procesów. A pokazałem to Państwu dlatego dzisiaj, że choć te reakcje przebiegają w wielu stadiach, reakcja Breya jest stosunkowo prosta, 8 czy 10 stadiów, Biełousowa powiedziałem 20 kilka, nie pamiętam dokładnie ile, ale niektóre z tych stadiów są stadiami autokatalitycznymi. I właśnie dlatego pokazuję to Państwu teraz, właśnie teraz, gdy rozmawiamy o katalizatorach. Widzicie? Czy nie miałem racji, że to fascynujące?